Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, Legend of Keepers. Kontynuujemy sobie gierkę naszą czarownicą, mamy drugi rok już. Idzie całkiem spoko. Dobra, tak prezentują się nasze potworki i ty. Byście sobie zeszli. Tak, co mam? Mamy handlarza poborcy, no poborcy tutaj. Bierzemy goldzika. Czy ja chcę plądrowanie, czy delegację? Weźmy delegację. Możesz mi przynieść tabletkę szczęścia. Ty możesz iść na te 5 tygodni. Motywacji 112 golda, całkiem spoko. Czarny rynek. Czy ja bym musiał kogoś sprzedać? Niekoniecznie. Zdarzenie, destylator krwi. Tak, podwójne łzy. Spoko. Tu będą czempioni i to mi się nie podoba. Tu możemy przegrać grę. Ja bym wziął terapeutę. Nosę plus 2 za łzy. Ciebie jednak damy tu z powrotem. A tu wrzućmy sobie chyba tego szkieletorka. No i próbujemy. Zobaczymy, czy się uda. No fajnie by było, ale nie można mieć wszystkiego przecież. No cykam się, że możemy dostać pierdziel. Kogo mamy? Piromantka i ona bije na tył od lodu. Na początku każdej tury przywraca zabitego bohatera do życia pod postacią potwora szkielet wojownik. To niedobrze. I dwóch bije naprzód, fizyczny ogień i ten jest odporny na krwawienie. On nakłada podatność na żywioły. To nie jest kolorowe. Jeszcze mamy fontannę młodości, która ich uleczy. W ogóle jest złe. Cykam się, że to może być w sumie koniec tego rana. No ale zaraz zobaczymy. Tak, no od ognia tak średnio dostajecie, ty masz tylko na minusie odporność, a natura? No od natury wszyscy mają na minusie i to by było w sumie całkiem spoko. Mamy to. No naprzód jest od ognia i fizyczne. Dałbym ciebie. No i ty rzucisz to obszarowe w sumie, chociaż może ciebie będzie lepiej. Dobra, damy ciebie. Chociaż kurde, kto zada więcej? Bo ten ma 60% odporności.
To nie, to ja chcę jednak tak żywiołaka naprzód. Na tył byłoby fajnie bić jakieś fizyczne, ale chyba nie mam nikogo, kto fizyczne. Od wiatru 0, 35, minus 20. Ciężki, ciężki wypór, dobra. Na pewno na tył możemy bić od natury i naprzód, więc żywiołak ziemi jak najbardziej będzie fajny i damy go sobie tu. No i ty na tył będziesz bić od lodu. Nie mam... Ten ma, dobra, ten ma 25% odporności na lód. Więc chyba damy sobie ciebie. Bo was jakoś nie widzę. No zostawimy tak, spróbujemy. I druga linia potworów od razu. Tak, to naprzód były fizyczne i był ten ogień. Ty średnio coś wytankujesz tu. Nie mam tanka naprzód tak naprawdę, no ty będziesz chyba najlepszym rozwiązaniem. Na tył od lodu dałbym tego żywiołaka. Też już dwóch na pewno od ognia. Od natury też. Czy ja nie chciałbym tego szkielecika? Nie wszyscy mają ujemne od natury. Od wiatru już niekoniecznie, więc dobra, zagramy tego szkieleta. On jest na pierwszym poziomie, co prawda. To Yeti mógłby za niego wejść. Ale chyba nie. To się nie uda. Potem mamy nasz czar i mamy władcę. No wrzućmy ten piec, bo wrzuci mi podpalenie. Podpalenie mi trochę zada. No i zobaczymy. No próbujemy. Dobra, no weszło sporo. Sporo obrażeń, to mi się podoba. Na tył zamrożenie, no nie. Obszarowe od wiatru. To już w sumie było prędzej. To naprzód. Przeskoczy na drugą? Nie, przemieszaj mi ich. O, został jej złoty pasek życia. Ciekawe. No, ty możesz teraz uderzyć naprzód. Dawaj. Co od ognia i nałożyć podpalenie na nich. Podatność na wiatr raczej nie. No, nałóżmy to podpalenie, bo to coś tam zawsze zada. To jest spoko. Możesz teraz naprzód uderzyć w nią fajnie. Dobra, no niestety żywiołak pada. Żywiołak ziemi nam tu wytrwa jeszcze jakieś dwa hity, mam nadzieję. Ten też cudem, no 2 HP. Dobra, to tak. No dawaj naprzód. Teraz ten i tamta. Wytrwasz chyba jeszcze jednego hita, ziomeczku.
Ten niestety nie, no ale ty jeszcze jej zadasz coś. Więc spoko, to mi się podoba. No i tyle. I ją raczej zabijemy przed fontanną, więc to mi się mega podoba. No to zabijmy ją od razu. Już się nie bawmy. Ty sobie wrzucasz rozwścieczenie. Spoko. Padniesz? Dwa potwory od razu mi padły. No to bardzo niedobrze. Ile ty wytrwasz? Czy ty wytrwasz jeszcze? No zaryzykujmy, że wytrwasz. Daj tą podatność na lód. Przeżył. Dobra, to zadasz jej więcej. No co prawda uleczy się. To nie fajnie, bo no, ona była na strzała, teraz nie wiem. Nie wiem, czy uda się na hita zdjąć. No zobaczymy zaraz. Na tył no za dużo nie zadam. To mi się nie przyda. No Kruśniak tu zrobi najwięcej. <clears throat> Teraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak, no ona nie umrze raczej. Pozbądźmy się jej, żeby nam nie włożyła obrażeń. Ją za 83. Dobra, wyleczmy się coś. Za 34. Spoko, żyjemy. Jest git. No udało się. Było ciężko, ale się udało. Mamy Dziuboko. Berło przeznaczenia. To jest całkiem fajne. Jest piekielny strażnik też na dwójce. Czy ja jakoś bardzo chcę tego brać w sumie. No co prawda, no mógłbym grać w tej pierwszej komnacie. To by było całkiem spoko. No weźmiemy go. Weźmiemy go, bo to jest elitarny stwór zawsze. Może jakoś go wykorzystam fajnie. I tak. Dobra. Ja bym cię wrzucił na pewno. Zamiast kogo? Wiesz, jak ona tam gra całkiem fajnie, prawda? Może z żywiołakiem fajnie pograć, więc za szkieleta. Mrocznego maga bym chyba wyrzucił. Przerzuciłbym żywiołaka wiatru tu, tu był nas z powrotem szkieleta. Będziemy mieli tutaj powiedzmy trójkę taką ognistą. I to na razie bym tak zostawił. No wróci mi ten lodowy szkielet, co prawda nie będzie miał za dużo. I tak, jak zmotywowano, no na razie was tak zostawię, przed walką was najwyżej pozdejmuję. Poborcy nie, mamy mniej więcej porówno. Inżynier.
No, ulepszymy sobie piec, żeby nam odkładał jeszcze jeden stack podpalenia. Możemy go od razu wrzucić na jeszcze wyższy poziom. Go. Od razu na czwarty. Wybornie. Co my tu mamy? Mamy rytuał. Otrzymując z mistycznego drzewa krople wiedzy, które wzmacniają twoje czary lub umożliwiają nauczenie się nowych. Aha, czyli to jest odpowiednik rozmowy z Hydrą, czy tam z naszym mini-bossem, którego mieliśmy u Jarzmiciela. Spoko. <clears throat> A dobra, tu mam... Aha, mogę się nauczyć jakiegoś, albo mogę wzmocnić. I kropel wiedzy mam stówkę. To będzie biło 10 więcej. To 25 więcej i to będzie biło po 10 więcej. Ja bym się chciał czegoś nauczyć. Mam na tył, mam na przód, mam obszarowe. <clears throat> Sorki. To by grało całkiem fajnie. Jeżeli przeciwnik ma dużo życia. Nie wiem, czy to dobrze rozumiem, ale to dwie losowe kary to takie. To może być fajne. Jak nałożymy dużo kar, to się skumuluje. To jest za każdą karę. Tu pytanie, czy to się liczy, że na przykład jak mam 7, powiedzmy, punktów, na przykład minus odporności na ogień, to czy to się liczy razy 7? Nie wydaje mi się, bo to było zbyt OP. Myślę, że to jest, że po prostu mam na przykład dwie kary, mam odporność na ogień, odporność na lód, no to zadadam 8%. Tam dwa razy po 4%. To też jest różnica. Zatrute ciało? Niekoniecznie. 100% obrażeń typu odpowiadającego najniższej odporności celu. To może być fajne. Się tego chyba nauczył. Zemsta Gai? Nie, ja bym się nauczył tego. I coś bym sobie wzmocnił. To bym sobie wzmocnił, tą burzę piaskową, bo ona jest całkiem fajna. Niewykorzystane krople możemy użyć podczas kolejnej wizyty i tak niczego już nie ulepszę, bo mnie nie stać. Znaczy to bym mógł w sumie zamrożenie. Ale chyba nie. Więc okej, dobra. No i mam poszukiwaczy weteranów. To tak. Ciebie bym zdjął, ciebie bym zdjął. Ciebie tu wrzucę. Ciebie. Ciebie też bym zdjął.
To i tak zostawimy. No, zostawiłbym, tak? I wziąłbym po prostu poszukiwaczy. Żeby nie ryzykować za dużo. Weźmy sobie w lodowych jaskiniach. Dobra, let's go. Czasu nam już. Ale spoko. Dobra, no jest ten ziomeczek, on ma wysokie odporności, to mi się nie podoba. Po walce lecz 50% pełnego życia jednego z bohaterów i to w ciągu dwóch walk to też jest mech. Ty się leczysz i ty też mi przemieszasz potwory. No boję się, że tu możemy już przerąbać. Z tego względu, że no oni, jeżeli chodzi o obrażenia fizyczne, no to będzie ciężko ich zabić. Nie bardzo ciężko. Tak, pierwszy jest czar ode mnie. <laughs> Piec. Macie wysokie odporności na ogień, a natura minus też macie wysokie. Niedobrze. Jest jeszcze fontanna młodości. Bardzo źle. Dobra, dałbym trującą chmurę. I teraz tak, ty naprzód fizyczne, ty naturalne i ty obszarowe naturalne. Ty byś poszedł na przód czy na tył? Damy cię na przód. Czy ty przetrwasz? Nie sądzę, ty tam się wyłożysz po prostu. To już większa szansa jest, że ty przeżyjesz. 29. Powinieneś przeżyć, jeżeli dobrze liczę. Nie będziesz miał ujemnej odporności na ogień niestety. Chyba że zmienię pułapkę. Chociaż nie, będziesz miał pluśniak 20. Gdy zmienię... Nie, zmiana pułapki też nic nie da. No tu mówi się trudno. Ciężko, ciężko. No dobra, wrzucimy ciebie. Będziesz zadawał więcej, bo mamy piwo trollowe. Tu kolejna pułapka. Wrzućmy piec. Forteca i kolejne potwory. Tak, naprzód były fizyczne. I od lodu masz ujemne, więc wrzucimy ciebie. Na tył były naturalne. Mamy ciebie. I co do środeczka Yeti. Z łuków uderzy tylko w jednego. No chyba Yeti. Yeti to będzie chyba najlepszym wyborem. I zobaczymy, co to wyjdzie. No boję się, że tu przegramy. No mimo wszystko są dosyć silni. Co, przemieszamy was?
Mogę ci sporo zabrać, ale czy to mi tak dużo da? Ja bym was przemieszał. Dobra, wchodzi trutka. Wchodzi czarno, to chruśniak, nie? Trochę im zabraliśmy, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Aha, zapomniałem, że on mi przemiesza stwory. O Boże. No to źle, to bardzo źle. Bo szkielet mi się wyłoży zaraz. No, uderz naprzód. No ona na tył coś tam. No przeżył, ale co to za życie. Tak. No dawaj tego z tyłu. No szkielet leży. Ty uderzysz, to całkiem sporo, jeszcze we dwójkę to jest git. No ale już giniesz. Może żywiołak coś tu jeszcze zrobi, może jeszcze raz się ruszy. Daj naprzód, jest zmniejszysz trochę obrażenia. No kurczę, krwawienie dobiło, no i ona się wyleczyła. Teraz fontanna ich wyleczy. No i mają 2/3 HP. Co stalaktyty? Łatwy cel nic nie da, spowolnienie, nie sądzę, dajmy obrażenia. Wejdzie odmrożenie, żywiołak więcej w nią uderzy. Tak, obszarowe. Możesz uderzyć naprzód coś. Możesz uderzyć tak w tą dwójkę, możesz tylko w nią. No spróbujmy ją zabić. Chociaż no nasz władca ma tak mało życia, że to nam dużo nie da. Nawet jeżeli ją zabijemy. Wrzuć spowolnienie. Dobra, no ruszycie się jeszcze. Dobrze, bardzo dobrze. Dawaj tak. Spoko. No rzuć. Wyłom lodu. I raczej jest po walce. No i władca. Mamy 158 życia, to jest mega mało. On nas praktycznie sam porobi. No nie, tego raczej nie. Nie, to się nie uda. On nam jeszcze tu podatność rzuci. Ten nam krwawienie nakłada i sporo bije. Nawet go nie zabijemy. No szkoda. Koniec rana. Ale i tak zaszliśmy całkiem daleko. Jak na pierwszy poziom. 71 tygodni, no spoko, spoko. Powiedziałbym, że całkiem fajnie.
Growth is limitless.
No i mamy siódmy poziom, to mamy jakieś punkty, możemy je w coś wydać. Dobra, no to sobie zaczniemy jeszcze w tym odcineczku. Tak, no zresetujmy drzewko, bo czemu nie? Mogę wrzucić magiczny chruśniak, to jest spoko opcja. No bym wrzucił ten chruśniak, bo tego jednak najczęściej używam. Jeśli to odpowiada mojemu stylowi gry. Zresztą błyskawicę. Raczej z niej nie korzystałem, to już prędzej bym poszedł tutaj, żeby te ataki miały 20% szansy. Drzewca nie chcę dostać. I co, spróbuję sobie chyba zagrać na trudnym tym razem. Zobaczymy, jak to pójdzie. Czemu nie? Dobra, pierwszy tydzień. Jak nasze potwory się prezentują, coś takiego jest. Czy to może zostać? Yetiego chciałbym grać jak już to z żywiołakiem, więc zrobiłbym tak i ciebie dałbym ewentualnie do tyłu. No, coś takiego. No, spróbujmy. Nie wiem, jak to wyjdzie. Zobaczymy. Jesteś ty sobie, ziomeczku. Łanka, jakaś adeptka, tak. Naprzód od lodu, naprzód od wiatru, naprzód od ognia. Grubo. To wrzucę Yetiego. No ty obszarowe co najwyżej możesz tu być. Ty od lodu też średnio żywioł. To dobra, damy sukuba, damy tego żywiołaka. Spróbuję włożyć w tego pierwszego typeczka jak najwięcej. Trującą chmurę sobie zarzucimy. Teraz tak, wszystko było naprzód, wiatr, ogień, lód. Ty będziesz spoko to tankował. Jak stoicie z wiatrem, ty masz tylko sporo odporności. Tu bym zagrał harp, tu bym zagrał żywiołaka. Może fajnie zagrać. I przed władcą ja bym dał lodowy podmuch. Dobra, no zobaczymy, co z tego wyjdzie zaraz. Kuba, Yeti dostaje. No to do ognia ciebie bijemy. A tył nie, to dawaj na wszystkich jakieś spalenie jedno. Rzuć spowolnienia.
No, Yeti już co prawda się nie ruszy. No, szkoda. Po wszystkich. Dobra, no Yeti dostał pytkę. Ty też nie przeżyjesz tego. No Sukub jeszcze coś tam włoży damage'a. Smilusio. No i leży. Dobra, no wchodzi pułapka. No ten typek jest prawie na wykończeniu. Chruśniak. Dobra, no dzikolud tego powinien dobić. Nawet harpia może to zrobić. To zabij. Super, dobra. No dajmy tak, nałóżmy wrażliwość, to dzikolud więcej w nią uderzy. Dobra, no dobijasz ją. I ty zabijesz na strzała. Git. Poszło dobrze. Puszka Pandory, to jest ciekawe. Więc roślina, to chyba nie. Goldzik. Chciałbym tą puszkę Pandory, żeby była może. No muszę na pewno gdzieś zbalansować to. Żeby mieć coś pod morale, żeby mieć coś pod damage. Ale dobra, rano będziemy sobie kontynuować w następnym odcinku. Tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.